Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, aby podpisać porozumienie, w zasadzie sformalizować naszą wieloletnią, bo ponad pięćdziesięcioletnią, tak, pięćdziesięcioletnią e, współpracę uczelni z miastem. Uczelnia w sześćdziesiątym dziewiątym roku została ulokowana właśnie w Białej Podlaskiej. Od tego czasu stanowi ośrodek naukowy, kulturalny, edukacyjny naszego miasta. I wiadomo, że może funkcjonować tylko przy dobrej współpracy z samorządem i taka współpraca w całej historii jest realizowana. Myślę, że z obopólnym zyskiem i korzyściami dla naszego środowiska. W ostatnim okresie nasiliły się, nasiliła się współpraca. Dotyczy ona głównie działań edukacyjnych podejmowanych przez naszą uczelnię, a związana jest ze zdrowiem i sprawnością dzieci i młodzieży. Państwo wiecie, że od pewnego czasu zajęcia z wychowania fizycznego są prowadzone w szkołach przez nauczycieli, nauczycieli nauczania zintegrowanego i nauczyciele wychowania fizycznego nie prowadzą wychowania fizycznego w klasach jeden trzy. Z naszego punktu widzenia jest to sytuacja niezbyt korzystna i wychodząc naprzeciw, pan dziekan profesor Hubert Makaruk zainicjował program, który we współpracy z panem prezydentem Michałem Litwiniukiem jest realizowany w naszym mieście, a polega na wspomaganiu tych nauczycieli właśnie w klasach jeden trzy przez naszych studentów w prowadzeniu fachowych zajęć z wychowania fizycznego. Państwo doskonale wiecie, że dzisiaj się mówi o deficytach w zakresie kompetencji ruchowej dzieci i młodzieży. My wychodzimy naprzeciw, staramy się być w awangardzie w ogóle działań w Polsce w tym zakresie. Jesteśmy koordynatorem programu W F za W F, który jest kontynuowany również w bieżącym roku. Mamy nadzieję, że będzie kontynuowany w latach następnych. Natomiast jesteśmy w awangardzie, bo pokazujemy nowe rozwiązania. Mamy też kolejne plany, ale nie będę uprzedzał, o tym powie pan profesor, pan profesor Hubert Makaruk. Myślę, że ta współpraca będzie bardzo dobrze odbierana przez środowisko, będzie rozwijana. Wspomnę tylko również o naszej inicjatywie, inicjatywie związanej z tradycyjnymi grami ruchowymi, tradycyjnymi Europejskim Festiwalu Gier i Zabaw Ruchowych, który od kilku lat wspólnie realizujemy, a który się cieszy wielkim zainteresowaniem naszych mieszkańców. Oczywiście ten obszar i zakres współpracy jest bardzo szeroki, nie będę tutaj tego rozwijał, Państwo na co dzień o tym mówicie i piszecie, więc o tych najnowszych rzeczach właśnie za chwilę powie pan profesor Hubert Makaruk. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowny Panie Dziekanie, drogi Panie Naczelniku, Szanowni Państwo. Dobra współpraca to fundament, na którym budujemy zrównoważony rozwój naszego miasta, naszej lokalnej społeczności. Dobra współpraca odbywa się zawsze pomiędzy solidnymi partnerami. I jako prezydent miasta z ogromną satysfakcją mogę podkreślić, że jednym z tych najsolidniejszych partnerów w strukturze społecznej, organizacyjnej, zawodowej, instytucjonalnej naszej Białej Podlaskiej jest Bialska Akademia Wychowania Fizycznego. Mawia się bardzo ładnie o funkcjach miastotwórczych poszczególnych środowisk czy instytucji. Taką właśnie rolę pełnią w Białej Podlaskiej uczelnie wyższe. Z takiej roli wzorowo wywiązuje się środowisko naszej bialskiej A W F. Nie pozostaje naszemu miejskiemu samorządowi nic innego jak twórcze konsumowanie dobrej woli współpracy, jak współdziałanie dla rozwoju naszej lokalnej społeczności. Pan rektor wspomniał o szeregu inicjatyw, w których jesteśmy twórczymi partnerami. Pozwólcie, że obok tych wymienionych przez pana rektora, jak Europejski Festiwal Gier i Zabaw Tradycyjnych, którego inicjatorami są obecna z nami pani dziekan doktor Anna Bodasińska, czy pan docent Krzysztof Piech, a w którym to festiwalu partnerem, współorganizatorem jest samorząd naszego miasta i cały szereg instytucji naszego miejskiego samorządu. To także i inne przedsięwzięcia, jak mająca już dziesiątki lat tradycji Olimpiada Przedszkolaka, czy Igrzyska dzieci i młodzieży, uczniów klas drugich i trzecich szkoły podstawowej, to gimnastyka z Fafikiem, program ukierunkowany na podnoszenie kompetencji nauczycieli w zakresie gimnastyki śródlekcyjnej i cały szereg innych przykładów naszej współpracy. Miasto jako partner wpisuje się w tę kluczową dla właściwego procesu dydaktycznego prowadzonego przez uczelnię ideę dualizmu kształcenia. Uczelnia świetnie wyposaża swoich studentów w wiedzę, ale by w paralelnym procesie podnoszenia umiejętności, wyposażania w te rzeczowe kompetencje zawodowe swoich studentów osiągać zakładaną efektywność, takiego partnera jak miasto z naszym zasobem instytucjonalnym przede wszystkim, tu spoglądam z wdzięcznością na pana naczelnika zarządzającego naszą oświatą, z zasobem wszystkich jednostek oświatowych naszego miasta. E, tu właśnie spotykamy się jako partnerzy e, Pomagający sobie nawzajem z powodzeniem realizować te najambitniejsze zakładane cele. Ja jako prezydent miasta z osobistą także satysfakcją staram się angażować i za zaproszenia do takiej współpracy bardzo dziękuję środowisku uczelni we wszelkie akcje o charakterze promocyjnym dla naszego miasta. Jedną z ostatnich odsłon takiego działania były finały rozgrywek e-sportowych Mistrzostw Polski, które zorganizowała uczelnia, a do których jako miasto po partnersku z dużym zaangażowaniem przystąpiliśmy. Ten efekt dobrej współpracy rezonuje w przestrzeni ogólnopolskiej. Nie tylko uczelnia jest jednym z liderów kształcenia na kilku wybranych kierunkach, nie tylko uczelnia sławi swoje dobre imię, ale także przede wszystkim wysyłamy bardzo dobry sygnał w Polskę i w świat o tym, że Biała Podlaska jest ambitnym miastem chcącym dynamicznie się rozwijać. Jeżeli ktoś uznałby, że pobożnie życzeniowo podkreśliłem o sygnałach wysyłanych w świat, to proszę pozwolić zauważyć, że to właśnie mający również bardzo bogatą tradycję, funkcjonujący w strukturze naszej bialskiej A W F zespół Tańca Podlasie jest ambasadorem naszej bialskiej, regionalnej i polskiej kultury. Także w ubiegłym roku przy wsparciu naszego miejskiego samorządu sławił dobre imię Białej Podlaskiej podczas Międzynarodowego Festiwalu w Kanadzie. Jeszcze raz bardzo chciałbym panu rektorowi, panu dziekanowi i państwa współpracownikom za tą współpracę podziękować. Podpisanie dzisiejszej umowy to odsłona kolejnego projektu, kolejnego etapu naszej współpracy. Tym razem, i tu znowu pozwólcie Państwo na skierowanie gratulacji wobec środowiska uczelni. Mamy do czynienia z przykładem bardzo nowatorskiego, otwartego i prorozwojowego podejścia władz uczelni, całego akademickiego środowiska. To otwarcie nowego kierunku menedżera sport eventowego. Przyznajmy, że już sama nazwa bardzo celnie definiuje zawodową atrakcyjność tego kierunku kształcenia. To kolejny pomysł na to, jak do uczelni i do Białej Podlaskiej przyciągać młodych ludzi, by odbierali tu swoje kształcenie. Miasto jako ten instytucjonalny partner dzięki podpisanej dziś umowie zapewni w ramach dualizmu kształcenia możliwość odbywania tych praktyk i zaangażowania w niezliczoną przecież liczbę realizowanych w Białej Podlaskiej wydarzeń sportowych i kulturalno-sportowych studentom tego kierunku.
Dziękuję, panie prezydencie. Bardzo proszę o zabranie głosu pana dziekana.
Szanowni Państwo, Pan Rektor i Pan Prezydent bardzo trafnie podsumowali naszą współpracę. Faktycznie ten efekt synergii jest bardzo efektywny, jest widoczny od wielu, wielu lat. Dzisiaj z nieukrywaną satysfakcją chciałbym Państwa poinformować o naszej nowej inicjatywie. Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zamierzamy uruchomić nowe studia na kierunku sport, a dokładnie mówiąc, a dokładnie mówiąc Sport Event Manager, które zaadresowane są do przyszłych liderów branży właśnie eventowej. Myślę, że nie tylko tej lokalnej, ale ogólnopolskiej. W ramach tego kierunku chcemy prowadzić szereg różnych ciekawych zajęć właśnie w naturalnych warunkach organizowania tych eventów sportowych. To jest taki kierunek przyszłej edukacji, który jest bardzo istotny, czyli kładziemy nacisk na umiejętności, na kompetencje, wspieramy się oczywiście wiedzą, co jest oczywiste z uwagi na to, iż jesteśmy uczelnią wyższą, natomiast te umiejętności, kompetencje stanowią clue tego naszego nowego pomysłu. Będziemy zapraszali do naszej współpracy osoby z zewnątrz w formie chociażby wykładów gościnnych. Bardzo się cieszę na tą współpracę z Urzędem Miasta, bo pan prezydent Litwiniuk ma szereg różnych pomysłów, które realizujemy wspólnie. Teraz będziemy mogli z jednej strony wspomóc Urząd Miasta Białą Podlaskę poprzez kreatywność naszych studentów, poprzez innowacje, a z drugiej strony nasi studenci zyskają możliwość nabywania nowych doświadczeń, zdobywania konkretnych umiejętności, które faktycznie im się przydadzą. Kierunek jest kierunkiem bardzo otwartym. Generalnie będziemy go realizowali w formie projektów, czyli nie będziemy do końca oceniali w sposób tradycyjny osiągnięć naszych studentów, ale weryfikować to będą odbiorcy, klienci tych eventów sportowych i to jest nasz pomysł na ten kierunek. Ten kierunek jest zaadresowany do studentów, którzy już uzyskali stopień licencjata, tu zawodowy licencjata. W naszym przypadku będą to studenci kierunku sport, kierunku trener personalny. Dzięki temu będą mieli możliwość kontynuowania swojej edukacji na stopniu wyższym, na studiach magisterskich, ale jesteśmy otwarci oczywiście na studentów z innych kierunków, z obszaru turystyki, rekreacji, szeroko pojętej aktywności fizycznej, zarządzania, marketingu i innych rzeczy, które są związane właśnie z branżą eventową. Także bardzo się cieszymy się na tą współpracę. Te praktyki na pewno będą bardzo istotnym elementem tej kooperacji.
Bardzo dziękuję, panie dziekanie.
Dziękuję.
Proszę Państwa, przed nami kulminacyjny punkt dzisiejszej konferencji prasowej – podpisanie porozumień. Panie prezydencie, panie rektorze, proszę o podpisanie porozumień.
I się stało.
Tak jest. Cyrograf podpisany, ale to ten jeden z najprzyjemniejszych.
Proszę o
No,
Bardzo
wymianę
dziękujemy, dziękuję bardzo.
dziękuję.
porozumień i teraz czas dla fotoreporterów.
Dziękujemy.